Siemano, witajcie w trzydziestym trzecim odcinku z Hero Zero. Ym, dzisiaj kilka kont mam do ocenienia widzów, to ocenię od razu na początku. Jaru. dwieście pięćdziesiąty pierwszy level, o kurde. No to nieźle. Wspomagacze full. Tutaj full. Staty to masz... Pff, nie wiem, czy są dobre, czy nie. Nie miałem levelu dwieście pięćdziesiątego nigdy. Ale wyglądają na dobre. O, tutaj pod bandy. Prawdopodobnie. No, ale staty fajne. Moim zdaniem. Pozdrawiam cię, Jaru. Z krajku. sto dziewięćdziesiąty czwarty level. Wspomagacz tutaj misji masz pięćdziesiąt. Tutaj trzydziesty pecik. Staty fajne. I drużynka też fajna. Pozdro z krajku. I jeszcze dw-, jeden widz chciał z YouTube'a. To za chwilę się widzimy. Ja tylko sobie zobaczę jego nick. Dobra, jestem. Mm, tutaj ranking. Doriek. sto dziewiąty poziom. Staty fajne na sto dziewiąty. Pecik siódmy dopiero. Tutaj pięćdziesiąt procent, a tu drużynka sła-, słaba, średnia. Pozdrawiam cię, Doriek. Dobra, to teraz sobie pojedynki zrobię. Wygrywano. Wygrywanko jest. Tutaj nie. Dobra, to zaatakuję tego. Mm, jeszcze chyba raz. Nie, już nie mogę, dobra. To rzutki zakładam, to sprzedaję. Tu nic ciekawego. Tutaj w ogóle telefony, jakie ja mam. Takie. Tutaj mało expa wezmę tu. O kurde, jeszcze gorzej. No dobra. Tu jest exp, tu jest broń, czy tam ciul wie jak to nazwać. A tu co jest? Zero, nic słaba. Dobra, przy-, przynajmniej zaatakuję od razu.
Dobra, przegrałem. Mm, to sobie odbiorę, to usunę. Misja. Myślę, że jedno zadanko zrobię sobie. Mm, dobra, to ściągam. Nie, to nie ściągam, to ściągam. Kurde, bo ja miejsca nie mam i teraz jest problem. Bo te rzeczy ja mam. To co mogę, to wsadzę, a resztę sprzedam najwyżej. Tu to jest na plusie i to jest na plusie. To te na plusie sobie zostawię, a te sprzedam. Więcej miejsca by się przydało. Zaraz dziesięć milionów leci. Dobra, atakuję. Jedno zadanko, bo więcej mi się chyba nie chce. Szybszy odcineczek będzie. Pięciominutowy. Czy tam sześcio. Zobaczę, ile wyjdzie. Hmm. Wow. Dobra, jeszcze dwa. I ostatnie. Kurde no. Jak do tego doszło, nie wiem. No i wygrano. To zakładam wszystko. To sobie. Nie, bo i tak w sumie. A nie, epicki pozostawiam, bo teraz będę miał miejsce. I ten. I rzadkie na razie tak samo zostawię. W ogóle kiedy się kończy Hiroko Intense? Teraz jest... Muszę sprawdzić. Ranking. Turniej Hiroko. I kiedy? dziewiętnastego. To jutro. No dobra. To w tym odcinku to by było na tyle. Zostawcie suba i lajka. Do następnego. Na razie.